No to po jakby ciało, no to tutaj łopatki, no, <laughs> ale, ale to tak, no plecy, ja wiem, no.
Po polsku ja nie wiem jak.
Górna część.
Dobra, piszę na naprawa kurtki.
Tak, naprawa kurtki.
Dobra.
Your gentle eye,
Dzwonię, ja sobie piszę za półtora, dwa tysiące.
I will not forget them.
Mhm. Bo to jest chyba skóra, prawda?
Your gentle eye,
No skóra, ale skóra też z czasem.
Tylko ró- ró- różna jest, nie?
I will not forget them.
Bo tu, tu jest inna i tu jest inna na tych plecach, nie?
Like birds of paradise, we ran together, we flew on a plane to escape.
Ale to jest to tak łatwo.
It was our swan song, the end of a romance, the end of our existence. And there was no way out, no way out of there. There was no way out, no way out of there. Your gentle eye, I will not forget them. Your gentle eye, I will not forget them. Your dark golden hair, your dark golden hair, I'll never forget it. We took a drive to the sea and lay on the shore for one last time. And there was no way out, no way out of there. There was no way out, no way out of there.
Royal Oak, all the king's men, let 'em all fall. Royal Oak, all the king's men have got nothing on me, you see. All the king's men ain't got nothing on me, because my white horse, it rides with great speed, and my dragon, he blows flames for free. So tell me now, what you got on me? I said, tell me now, what you got on me? So I let 'em all fall, I let 'em all fall, I let 'em all fall, all the king's men. I let 'em all fall, I let 'em all fall, I let 'em all fall, all the king's men. Royal Coco, Royal Coco, Royal Coco, Royal Coco, Royal Coco. My armor shines in the light of the moon. My crossbow strikes, they run away too soon. I'm quick on my feet, they can't compete. And if they say otherwise, then let 'em all fall. I let 'em all fall. I let 'em all fall. I let 'em all fall. All the king's men. I let 'em all fall. I let 'em all fall. I let 'em all fall. All the king's men. All them all. All them all. All them all. All them all.
I'm looking for love, lovely sweet love. I'm dreaming of love, lovely sweet love. Everybody's looking for it, they all seem to need it, and it seems so important. You'd think that I'd see it, so if you find it somewhere, please call me if you do, and I will come Running, 'cause I wanna see you too. I'm looking for love, lovely sweet love.
Długo pan czekał?
No, przed czwartą byłem. No, czy prawie.
No, u mnie przerw było.
Aha, no. I co, jedna część, czy to, czy z dwóch?
Dwie.
A, z dwóch, tak?
Dwie.
Aha.
Dwie części.
No.
Pokażę jakość skóry, jaką ja wstawiła tam. No, skóra jest normalna, ale trochę cienksza niż u pana.
Aha. A, cie, cieńsza, to jest cieńsza, tak?
Te, temu ja nie wyrzucała to, to co pod spodem, bo ono by nie utrzymała, to bardzo ciężko w rękach nawet trzymać.
Aha. Aha. No tak, no ja wiem, że ciężko.
Temu ja akuratno, delikatno to naszyła i właśnie ja by po prostu nie zdążyła tu szkórę, no taką szkórę moja maszyna nie weźmie.
Aha. A, czyli jest naszyte, no. No. No, nie, no, nie ma problemu, no to tyle, że cięższa jest, aha, ale tak to nie, no pewnie, że dużo lepiej niż, niż tak, no.
Ale wygląd normalny. No.
Okej.
I jeszcze e, taka porada, żeby nie nosić tu torby, bo skóra nie jest taki materiał, jaki bardzo wytrzymały.
Fajnie, także no. No. Aha. No. No.
To trzeba tak nosić, no, no żeby trochę
Mhm. No, rozumiem. To pan, tak?
zaoszczędzić, jak to powiedzieć po polsku.
No. Okej, no zaoszczędzi, dobrze, no.
Ja bym mogła jeszcze tam blisko podleźć, ale muszę szyć silikonowe, żeby nie popsuwać skóru.
No. Aha. No. No. Okej. No. To dobrze, myślę, że, że jest fajnie, no.
Żeby ona przesuwalась tak pewno, gładziutko.
No, myślę, że jest dobrze.
Może pan zmierzyć to, jak będzie na tylu? Ja by chciała to zobaczyć właśnie.
Aha. No. <laughs>
Żeby nic nie ciągnęło tam.
Mhm, aha.
Tu można położyć kurtkę.
Spadnie, bo to ciężka bardzo. Telefonu.
I zrobiła wcześniej pan.
Tak? No właśnie, bo to...
No mówiła, że dwa tygodnie, ale jeszcze tygodnia nie przyszło.
Tak, tak, aha.
Nie, no dobrze, dobrze.
Tak? Jest jakieś lusterko, żebym sprawdził. A, tutaj. No.
Tu tylko można jakoś pofarbować, bo to nie jest dziura, tylko poszarpano troszeczkę.
Aha. Rozumiem, no. Mhm, okej, no to ja już w tym teraz...
I po koloru майже ta sama. Po koloru pasuje.
No. To już od razu w tym idę.
Dobra.
No, będę.
She the country girl, so fine,
Do wszystko rzeczy jest swój czas, tak?
No. Tak jest.
ride with her, I swear she was born in the sun.
Niemożliwe. Myślę, że jeżeli jeszcze raz To już trzeba mało kupować.
No nie, nie, no tak, tak. A za, za podłożenie spodni takich materiałowych to ile pani bierze?
A jakie garniturowe?
Nie, nie, takie...
Джинсы?
Nie, nie dżinsy, nie, nie, ma, materiał, materiał taki.
No jaki materiał?
Yy, no taki garniturowy, no powiedzmy, garniturowy, no.
No jeżeli tam bez taśmy, jak w garniturowych, tam taśma.
No. Tak, że po prostu tylko, że za długie są, nie? I żeby...
Tylko podwierнуть i stepnowka.
No. Tak, no.
To czterdzieści pięć kosztuje takie zwykłe.
Aha. Dobra.
She's the type of girl you dream about. When you sleep at night, you never think
U mnie koleżanka dziś przychodziła i powiedziała, że dwieście pięćdziesiąt, ona aż takie oczy zrobiła. Mówię, u nas to by trzysta pięćdziesiąt i nie mniej by kosztowało.
Mhm. Mhm.
To ja już mówię, że ja nie, nie na Mokotowie, a no ona tam jest na Mokotowie w centrum.
Aha.
A ja mówię, już tu na okolicy jakby tu takie ceny.
No. Tak jest. No.
To jeszcze normalnie ceny mam.
Tak jest, tak jest. No to dlatego trzeba mówić do was klienci, jak to nie normalna cena.
Dobrze, przynoście spodnie i nie róbcie dziury.
Tak jest. Dobra.
No.
Dobra. Dobra.
Dobra, do widzenia.
Nie, nie.
Dobra.
Żebym się nie zgłosił potem, <laughs> czy coś. Nie, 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 by, nie było.
Dobra, dobra.
Właśnie potem się tak zorientowałem, ale mówię, pewnie nikt po taką skórę się nie zgłosi.
Okej. Dobra, dobra, do widzenia.